Świnie uwierzyły, że są zwierzętami pięknymi, mądrymi i pożądanymi. Ale to tylko świnie. Natomiast ludzie, którzy uwierzyli, że wygrali i że teraz oni mają prawo narzucać nam swoje chore idee, swoje pomysły na życie, tak się poczuli dobrze, tak się poczuli pewnie, że zaczynają już nam grozić. Oni zaczynają nam grozić. Oni mają pełne te otwory chłonąco-trawiące tolerancji, demokracji, ale oni nam zaczynają grozić.
Zaraz, zaraz, to nie oni mówią, że to jest wręcz ścigane? Jest mowa nienawiści?
Tak, bo oni stosują zasady Kalego. Słuchajcie, żadnej zgody. Żadnej zgody z nimi. Zaraz wam puścimy materiał, który pokazuje, że odjebało im. Tak wyglądają ludzie, którym odjebało. Znaczy, oni są humanoidopodobni. Humanoidopodobni to są ludzie. To nie są ludzie. Bardzo dobrze, że się teraz odkrywają, że są agresywni. Dzisiaj z Marcinem spuścilibyśmy w pierdol takiemu jednemu, który, wyobraźcie sobie, rzucił się do nas.
Ale jak z łapami od razu wyskoczył. A zero, nie to, że coś mi pasuje, nie pasuje.
I wiecie gdzie? Przy cmentarzu Powązkowskim.
Na cmentarzu praktycznie.
Praktycznie na cmentarzu. Tak się kurwie pojebało we łbie, że wygrał wybory, <laughs> że wystartował do nas, ale jak się znalazł blisko nas, to jednak się wystraszył. A co nie przeszkodziło mu przeklinać, bluzgać, wyzywać.
Znaczy, mnie osobiście zdenerwował fakt, że akurat tam była straż miejska, jak żeśmy ich wezwali do interwencji, to oni zanim się zebrali z dupy z tego samochodu, to już gościa nie było, a przecież warto byłoby sprawdzić, kto to jest, bo mówi, jeszcze was powsadzamy do kryminału.
Mhm.
Czyli straszył nas.
On mówił do pierdla.
No, ja to mówię delikatnie.
I wiecie co? Ostatni raz, to się nam w ogóle zdarzyło w życiu może drugi raz, czy trzeci w ogóle takie coś, ale to ma coś z mózgiem. To trzeba odławiać, zamykać w szpitalach dla ciężko umysłowo chorych ludzi. To chory umysł jest.
Powiem wam, mieliśmy w ręku kilka rzeczy. Mieliśmy znicze, byliśmy obłożeni trawą w rolkach. No, zaskoczył nas. A co oczywiście nie znaczyłoby, żebyśmy to wszystko nie rzucili i na przykład nie zaczęlibyśmy go, nie przewrócilibyśmy go na ziemię i nie zaczęlibyśmy go kopać.
Ja myślę, że ten szpadel go trochę ostudził. Zobaczył, że ja nie szpadel niosę. To jednak jest...
Tak, bo jak się zbliżył na odległość jakichś 2 metrów, jednak zobaczył nasze twarze z bliska, to się wystraszył. Ale powiem wam, byliśmy tak wyluzowani, że nawet nie byliśmy agresywni.
Fajnie go przedrżniałeś.
Tak.
<laughs> Jakoś mu spadł spadł mu jakoś.
Ale powiem wam tę wykałaczkę chętnie w oko i drugą stroną ucha przeciągnął.
Wsadziłbyś mu w ucho, żeby lepiej słyszał?
Powiem wam, ci ludzie to bestie. To są bestie. Jeśli dalej będziemy tkwić w tak zwanej Unii Europejskiej, czyli w Cesarstwie Rzymskim Narodu Niemieckiego, będziemy tkwić, to oni nas pozabijają. Dostaną prawo odławiania nas, normalnych ludzi. Będziemy musieli publicznie składać deklaracje. Pamiętacie Black Lives Matter?
Tak.
Jak całowali buty murzynom?
Załóż sweter, tak.
Słuchajcie, oni do tego zmierzają. Oni zmierzają do takiego stanu, że będziemy musieli aktywnie, aktywnie wyrażać swoje poparcie. Już im sama tolerancja nie wystarcza. I tutaj mam żal. Właściwie nie wiem do kogo. Do normalnych ludzi mam żal. Że pozwolili, żeby to złożyło jaja, żeby się to rozmnożyło, żeby to wychodziło do przestrzeni publicznej, żeby to zabierało głos.